Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest mój pierwszy weekend w Stanach i zaczynamy właśnie pierwszą wycieczkę. Zaczynam, ja zaczynam.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Jeszcze jedna ważna informacja, o której nie powiedziałem. E, startuję z Phoenix i jadę na północ w kierunku Sedony, żeby tam troszeczkę zobaczyć Czerwonych Skał i przespacerować się szlakami. Po prawej stronie mijam downtown, czyli tą centralną część Phoenix, gdzie możemy znaleźć kilka wieżowców.
W tym miejscu należałoby dodać, że miasto Phoenix składa się administracyjnie aktualnie z piętnastu miejskich wiosek, ale funkcjonuje też luźny podział na szereg mniejszych dzielnic. Jedną z nich jest właśnie downtown.
Dosyć późno zacząłem wczoraj ustalać szczegóły dotyczące mojego weekendu aktualnego. Musiałem sobie porozkładać wszystkie atrakcje, które chciałbym zobaczyć w czasie tego pobytu w Stanach, tutaj na te wszystkie weekendy. No dosyć późno się to wyklarowało, wobec czego lekko spóźniony startuję dzisiaj rano, ale mam nadzieję, że coś się uda zobaczyć.
W tym odcinku sporo będzie ujęć z jazdy samochodem. Wyjeżdżając po raz pierwszy w Stanach poza miasto, patrząc na zmieniający się krajobraz, jarałem się jak dziecko.
Po około godzinie jazdy samochodem, autostradą cały czas, opuściliśmy powoli obszar metropolitalny Phoenix. Tutaj już widziałem pierwsze wzgórza porośnięte kaktusami. Wygląda to niesamowicie. No i ja do pierwszego punktu swojego postoju mam około godziny drogi. To będzie Red Rock Ranger Station.
Tu z kolei warto byłoby dodać, że obszar metropolitalny Phoenix, nazywany też między innymi Doliną Słońca, co według mnie bardzo pasuje do tego miejsca, to teren obejmujący znaczną część środkowej Arizony, skupiony wokół miasta Phoenix, którego populacja wynosi prawie pięć milionów. Przenikalność miast wchodzących w skład metropolii najprościej wyobrazić sobie na podstawie naszej, górnośląsko-zagłębiowskiej. W tym vlogu będę czasami używał skrótu myślowego, mówiąc Phoenix wymiennie na miasto, jak i metropolię. Po prostu w mojej głowie zlewa się to w jedną całość.
Na różnych blogach podróżniczych, turystycznych, stronach informacyjnych można znaleźć informacje, że w Sedonie, do której jadę, bardzo często są korki, bo bardzo wielu ludzi przybywa tam właśnie, żeby skorzystać z miejscowych szlaków, żeby zobaczyć różne atrakcje. Ciekawe, jak będzie, jak będzie dzisiaj w listopadzie. Być może te informacje dotyczą tylko wysokiego sezonu turystycznego.
Baby, you give me
Tak, Sedona to zdecydowanie miejsce bardzo popularne w Stanach. Trudno się dziwić. Zachwycający krajobraz pełen czerwonych skał, mnóstwo szlaków pieszych, rowerowych, także dla aut terenowych. Ponoć można też o niej powiedzieć, że była w Stanach takim wcześniejszym Hollywood, bo miała swój czas świetności, kiedy powstawało tutaj wiele filmów.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
No, żeby skorzystać tutaj z tych wszystkich szlaków, trzeba mieć taką wejściówkę, żeby móc przejechać przez Sedonę, czy zostawić auto na którymś z dostępnych tam parkingów. Skanujemy kartę i odbieramy Daily Pass. Uściślając, kupiłem bilet dzienny do Lasu Narodowego Coconino. W U S A, wszędzie tam, gdzie krajobraz jest chroniony, należy wnieść opłatę. Stawki różnią się nie tylko pomiędzy formami ochrony, ale także na przykład nawet między poszczególnymi parkami. Mam jakieś osiem minut do pierwszej atrakcji. Jedziemy. Przede mną na horyzoncie, na wprost Bell Rock, czyli skała w kształcie dzwonu. Mój pierwszy punkt tej dzisiejszej wycieczki. A wracając jeszcze na moment do biletów. Aktualnie najdroższa opłata sięga trzydziestu pięciu dolarów za samochód i dwudziestu za osobę. Tak jest na przykład w Parku Narodowym Wielkiego Kanionu. Dla planujących odwiedzić co najmniej trzy parki sprytnym rozwiązaniem jest roczna wejściówka. Karta America the Beautiful. Ale o tym opowiem przy okazji innego odcinka.
Ja tą skałę objeżdżam, mijam i dopiero za nią będzie parking, na który się udaję. W zasadzie chyba nie będzie to długi szlak. Będę pod samą prawie skałą i tam też na jakąś wysokość z drugiej strony da się wejść. No i spojrzeć na Sedonę z góry, bo Sedona właśnie jest przede mną jeszcze. A tam takich formacji skalnych jest jeszcze więcej. Bell Rock. Niesamowite. Jestem na parkingu pod Bell Rock. Nie jest to zbyt duży parking i jak widzicie, mimo braku sezonu takiego ścisłego, bo mamy listopad, jest bardzo dużo aut, ale postaram się znaleźć jakieś miejsce dla siebie. Udało się znaleźć, teraz tylko zmienię buty na podejściówki, wel niskie trekkingi i idę tam. Zobaczymy, jak wysoko będzie się dało wejść. Na parkingu było trochę problem, żeby znaleźć miejsce. Zrobiłem dwa kółka i dopiero wtedy się zwolniło. Na szczęście ten szlak nie jest dość długi, więc rotacja wszystkich turystów jest dosyć duża. Zobaczymy, jak wysoko da się wyjść na ten Bell Rock, ale z tego, co się orientuję, dosyć wysoko i powinien być tam przepiękny widok na okolice i na Sedonę, która aktualnie jest za moimi plecami. Proszę zobaczyć, jakie kaktusiki. No nie powiem, słoneczko trochę przygrzewa, ale jest to bardzo przyjemne przygrzewanie. Jestem tu jednak w listopadzie. Gdybym był w którymś z letnich miesięcy, podejrzewam, że prażyłbym się tutaj z gorąca. Widoki imponujące. Jestem niedaleko Sedony, pod skałą Bell Rock. Idę jeszcze zobaczę, jak wysoko mogę wyjść. Ale tutaj te formacje skalne są naprawdę imponujące. Nie ma co mówić. Ścieżka prowadzi tak. Jakaś ścieżka, bo Bell Rock Trailhead nie prowadzi wzwyż skały dzwonu, ale mija ją od strony zachodniej. Do punktu widokowego prowadzi odnoga, ale strzałki w pewnym momencie się kończą, zaś turyści, w tym i ja, starają wspiąć się trochę wyżej.
Jestem już prawie na szczycie skały dzwonu. Myślę, że nie będę też na sam... No na samą górę to nie wyjdę w ogóle, ale tam gdzie się da dojść pewnie też nie będę się pchał, bo mam jeszcze kilka punktów na dzisiejszej mapie. A przydałoby się mieć jeszcze trochę czasu właśnie na te pozostałe punkty. A myślę, że tu już na tyle, co mogłem zobaczyć, to zobaczyłem. Też trzeba uczyć się czasami takiego odpuszczania. Do szczytu Bell Rock tyle. Jeszcze tam wyżej wychodzą ludzie, ale ja już zawracam. Uważam, że widok stąd niewiele się pewnie różni od tego widoku kilkanaście metrów wyżej. A tak jak mówiłem wcześniej, mam jeszcze kilka punktów na dzisiejszej mapie. Muszę wrócić. Teraz muszę wrócić tam, nie wiem czy widzicie, na parking i pojechać w stronę Sedony. Pozdrawiam z Arizony. Jestem już w aucie, jadę teraz do drugiego punktu. W czasie tej wycieczki aktualizuję swoje plany, żeby dopasować się jakoś do tego, co jeszcze uda mi się zdążyć zobaczyć. Więc teraz pojadę najpierw do kaplicy Chapel of the Holy Cross, czyli kaplicy Krzyża Świętego. Jest to taka architektura postawiona na skałach, dosyć spektakularny, choć stosunkowo nieduży budynek, ale jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. No i jest to też miejsce kultu chrześcijańskiego, katolickiego. To jest katolicka kaplica. No i co? Jedziemy! Mam do tego miejsca chyba osiem minut samochodem, także niedaleko będę musiał jechać. I tu już skręciłem na rondzie według, według znaku, który pokazywał, że w tą stronę do Holy Cross Chapel. Więc jadę. Myślę, że będzie może ją widać z, już z drogi, dlatego odpaliłem sobie kamerę. Tak, już ją widzę, już ją przez chwilę widziałem. Także yy, no zaraz ją zobaczycie. No i ja ją zobaczę na żywo. Patrzcie, przepiękna kaplica. Przepiękna.
Jeden z świetnych przykładów architektury kontekstualnej.
No i korzystając z korka na parking,
No niestety wychodzi na to, że w Sedonie zawsze jest sezon. Stoję już którąś minutę tutaj w korku, żeby znaleźć miejsce parkingowe. No ale przede mną kilka jeszcze innych samochodów czeka, także trochę sobie jeszcze pewnie poczekam. Udało się znaleźć miejsce parkingowe, więc mam kilka jeszcze kroków do góry do zrobienia, żeby dojść pod kaplicę. A okolica wygląda tak. Nowy rodzaj kaktusów. Przynajmniej nowy dla mnie, takiego jeszcze nie widziałem. Kaplicę prowadzi taka kładka.
Kaplica ma bardzo ciekawą historię. Dość powiedzieć, że jej pierwowzór, inicjatorka rzeźbiarka Marguerite Brunswick Staude, opracowała z synem światowej sławy architekta Franka Lloyda Wrighta. Inspiracją było nowo powstałe Empire State Building. Początkowo obiekt miał stanąć w Budapeszcie, ale wybuchła druga wojna światowa. Ostatecznie miejsce na realizację swojego pomysłu Staude znalazła w swoich rodzinnych stronach, w Sedonie. Projekt już dużo mniejszej kaplicy opracowali architekci August Strotz i Richard Hein z pracowni Anshen and Allen. Główną cechą kaplicy jest żelazny krzyż mający prawie trzydzieści metrów. Oprócz tego, że jest symbolem religijnym i ważnym składnikiem formy tego obiektu, jest także elementem konstrukcyjnym.
Tu wewnątrz kaplicy, w zasadzie w sklepie z pamiątkami, informacja, że Amerykański Instytut Architektów przyznał specjalną nagrodę architektom tej kaplicy. Wewnątrz kaplicy znajduje się także obraz Matki Boskiej, Pani Miłosierdzia, Our Lady of Mercy, autorstwa Miguela Martineza.
Mnie na myśl przywodzi styl Art Deco i twórczość Tamary Łempickiej, ale autor niniejszego dzieła jest malarzem współczesnym. Niesamowita, skromna architektura, która jakby wyrasta z otaczającego ją krajobrazu. Na zewnątrz nie stanowi dominanty, zaś wewnątrz staje się ramą dla pejzażu.
No jadę do kolejnej atrakcji. E, trochę już jest późno, bo już jest trzecia godzina po południu, a dojazd zajmie mi pewnie około pół godziny. Ale trzecia trzydzieści to jeszcze mam trochę czasu do zachodu słońca, także myślę, że może mi się uda jeszcze zobaczyć tą jedną atrakcję. Już i tak z jednej zrezygnowałem dzisiaj.
Ale myślę, że fajny dzień i wspaniałe widoki. Portale z informacjami o turystyce, blogi czy vlogi mówią właśnie, że przejazd przez Sedonę jest dosyć ciężki, bo tutaj zazwyczaj są korki. No trudno się dziwić w takim małym skupisku, chociaż to nie jest małe miejsce, no ale powiedzmy, że w jednym miejscu jest skupione bardzo dużo atrakcji, bardzo dużo tras turystycznych też. Sedona jest uważana w Stanach jako takie miejsce, że ludzie z show biznesu co najmniej raz w roku muszą się tutaj pojawić w spa. Także polscy kuracjusze.
Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach.
Także no, w Sedonie jest naprawdę sporo różnych rzeczy do zrobienia. Jeszcze tam w centrum miasta jest takie miasteczko meksykańskie, gdzie można znaleźć różne galerie, dzieła sztuki. Właśnie tam skupiają się artyści, którzy pokazują swoje dzieła. No i poza tym są jakieś dwa festiwale filmowe w Sedonie. Jeden jest w sezonie letnim, drugi jest w sezonie zimowym. Także tak, no Sedona jest bardzo popularna w Stanach. Dlatego nie ma co się dziwić, że są korki. W ogóle też wyczytałem, że z tego powodu właśnie, że Sedona się bardzo korkuje, zrobiono tutaj ronda, które chyba nie są dosyć popularne w Stanach Zjednoczonych. Raczej rzadko je można spotkać z tego, co czytałem, bo sam jeszcze nie miałem okazji bardzo dużo zobaczyć. Ale czy stanie w takim korku jest czymś złym? Można przynajmniej spokojnie podziwiać widoki. Ostatni punkt dzisiaj na mojej turystycznej mapie. Idę szlakiem na Devil's Bridge. Nie wiem jeszcze, jak bardzo daleko to jest, bo mapa pokazywała, że można dojechać na dalszy parking, natomiast tutaj nie było wjazdu. Zrobili wręcz taką zaporę z kamieni, żeby nie mogły przejeżdżać samochody. Podejrzewam, że było wiele zgłoszeń, że ktoś tu po prostu utknął w piachu, wjechał za niskim samochodem i tak się zdarzyło. No bo takie terenowe to tutaj jeżdżą, natomiast to naprawdę są terenowe auta. Zresztą możecie zobaczyć. Właśnie jedzie Jeep. Ej, Jeep sobie jakoś radzi, ale pewnie nawet S U V miałby problem.
Wobec czego muszę jeszcze iść kawałek. I dopiero będzie to miejsce, w którym myślałem, że będę startował. Także najwyżej jak będzie już za późno. Jest za dwadzieścia czwarta. Jak będzie za późno, to zawrócę po prostu w pewnym momencie. I tyle. Dowiedziałem się przed chwilą od lokalsa, że ja, ale nie tylko ja, bo tu mnóstwo innych ludzi, idziemy drogą dla jeepów, a że gdzieś tu w innym miejscu przebiega szlak pieszy, ale powiedział też, że teraz o tej porze jeepów za wiele nie ma, a ta droga jest szybsza, na czym mi zależy teraz przed zachodem słońca, więc cisnę tędy. O, spytałem też, czy jest szansa, żebym zdążył tam przed zachodem słońca. Powiedział, że zdążę tam dojść i pewnie kawałek wrócić, a później, później będę sobie szedł szeroką drogą, to nie będzie problemu. No, także lecimy na Szczecin. Doszedłem do miejsca, w którym zaczyna się ten szlak. Czyli tu bym, gdybym mógł dojechać, to bym dojechał i stąd chciałem ruszać. Ciekawa refleksja, jakbym miał Jeepa Wranglera, to pewnie mógłbym tutaj wjechać. Ale nie jest źle, skoro już pokonałem taki długi odcinek, to teraz jeszcze szybciutko powinienem dojść. Szlak jest przyjemny. Ziemia czerwona. Widoki przepiękne naokoło. Idzie się bardzo przyjemnie. Ludzi jeszcze na szlaku sporo. Zostawiłem też w tyle trochę ludzi idących w tą stronę, więc jak coś mam zaplecze. I tu już z oddali widać Devil's Bridge. Tam idę. Jeszcze kawałek. Taka fajna ścieżka. Spójrzcie tylko na ten widok. Doszedłem. Tłum ludzi na górze. Kolejka do zdjęcia.
Devil's Bridge. Ostatnie spojrzenie, jak to wygląda po zmroku.
Przebywając około pół dnia w Sedonie, zdecydowanie nie skorzystałem z całego jej potencjału, więc jeśli jeszcze kiedykolwiek będę miał okazję ją odwiedzić, z pewnością to zrobię.
Jeszcze będąc w Polsce czytałem o sieciówkach amerykańskich, takie jak McDonald's w Polsce czy K F C. I wyczytałem, że o ile faktycznie najwięcej salonów, e, jest McDonalda, o tyle jednym z bardziej takich lepiej ocenianych jest In'n'out. Idziemy spróbować, co to ciekawego. Jak wygląda lokal. No tak wygląda burger Double Double z In-N-Outa i zestaw frytek, do tego napój. Zobaczymy, jak smakuje. Frytki smakują jak robione w domu. Takie, wiecie, z prawdziwych ziemniaków. Sprawdźmy, jak smakuje burger. Burger w porządku, ale poza tym, że bułka wygląda na trochę bardziej naturalną, w smaku bardzo podobny do Big Maca.
I to był pierwszy dzień mojej podróży po Stanach i zarazem pierwszy vlog. Zapraszam do obejrzenia kolejnych. Ruszam dalej.